W Mysłowickim Ośrodku Kultury rozpoczęły się bezpłatne zajęcia z języka polskiego dla osiemdziesięciu obywateli Ukrainy. Kurs prowadzony przez szkołę językową Level Up obejmuje naukę od podstaw i będzie prowadzony przez dziesięć tygodni.
Połączyliśmy siły, no bo cóż, my mamy pomieszczenia, mamy salę, mamy narzędzia. Szkoła językowo, wiadomo, wkłada swój, swoją wartość merytoryczną.
Program zajęć został przygotowany przez Mysłowicką Szkołę Językową Level Up i obejmuje podstawowe zagadnienia, jak przedstawianie się, robienie zakupów, wizytę u lekarza, poszukiwanie pracy, a nawet alfabet, gdyż wiele osób posługuje się wyłącznie cyrylicą.
Nie skupiamy się bardzo mocno na gramatyce. Chcemy za, z, gdzieś tam zahaczyć o ten temat gramatyki i, i wprowadzić im takie podstawowe zasady, jak się mówi w tera-, czasie teraźniejszym, przeszłym i przyszłym. Ale na pewno nie będziemy ich męczyć gramatyką, mamy tylko dziesięć spotkań, więc skupimy się po prostu na takich najważniejszych wyrażeniach i, i potrzebach po prostu, żeby oni się poczuli też pewniej, żeby się poczuli fajnie u nas i, i, i nie bali się, nie? Bo jednak bariera językowa powoduje taki strach w ludziach, a myślę, że jeżeli się już nauczą przynajmniej podstaw, to, to na pewno e, poczują się po prostu trochę lepiej i swobodniej u nas.
Lekcje prowadzone są przez doświadczoną polonistkę i lektorkę języka polskiego.
Miałam już przyjemność pracować z obywatelami Turcji, Chin, Ukrainy. I teraz takie nowe doświadczenie z nową grupą, bo zazwyczaj były to zajęcia indywidualne. Teraz na zajęciach będzie aż dwadzieścia osób, więc na początku musimy się troszkę poznać, na jakim poziomie oni są językowym. Zajęcia są takim wprowadzeniem do języka polskiego, bo obejmują dziesięć godzin zajęć, więc takie pierwsze koty za płoty, można powiedzieć.
Zainteresowanie nauką języka polskiego przez obywateli Ukrainy jest ogromne. Póki co udało się utworzyć cztery grupy po dwadzieścia osób, a rekrutacja na ten moment jest zamknięta. Natomiast prowadzone są prace, aby powstały kolejne kursy.
Zgłosiło się bardzo wiele osób, wiemy, że potrzeby są większe i na to również będziemy reagować. I z tego miejsca chciałabym przeprosić wszystkich tych, których nie udało się w tym momencie zaspokoić, no ale niestety jakby zainteresowanie tutaj przekroczyło też nasze możliwości na, na tym etapie. Natomiast pracujemy nad tym, żeby były kolejne kursy.